Witajcie! Pamiętacie ostatni odcinek z lukrecjowymi, właściwie salmiakowymi cukierkami? No chyba wpadłem w nałóg i na nieszczęście znalazłem polskiego dostawcę, który ma potworny asortyment tego typu słodyczy. No i właściwie kupiliśmy po jednej paczuszce z każdego. Będziemy je potem testować. Na razie tylko przedsmak. Odcinek nie jest sponsorowany przez firmę Scrummy w żaden sposób, a mógłby być. Nie tylko przez Scrummy, przez innych też. No zresztą widzieliście, już mieliśmy odcinki sponsorowane przez różne firmy, także jak najbardziej jesteśmy otwarci na współpracę. Ale zobaczmy, co jest w paczce. Co, Idusia? Chcesz zobaczyć? Chodź.
Nie mogę, bo jestem przypięta.
To musisz się odpiąć. Dziękujemy za zakupy w naszym sklepie. Mamy nadzieję, że będzie Tobie smakowało. Chcesz zgarnąć paczkę niespodzianek o wartości stu złotych? Wystarczy wrzucić zdjęcie z zakupionymi produktami na swojego Instagrama i oznaczysz Scrummy Sklep oraz dodasz hashtag Scrummy Sklep. No, nie praktykujemy Instagrama, praktykujemy YouTube'a. Także jak najbardziej wrzucimy recenzję.
Naklejka.
Mamy naklejkę. Naklejkę dla Ciebie? Proszę bardzo. A co do słodyczy, to słodycze są niestety takie, że córka chyba z synem za bardzo nie będą reflektowali. A może spróbuję coś, co?
No.
No, jest tego trochę. Jest jedna rzecz, na którą się skusiłem, która nie jest a, zbyt tam lukrecjowa, aczkolwiek jest korzenna. Klasyczny root beer. Smak Ameryki. No, nie wiem, czy ci będzie smakowało, ale spróbujemy. Bezalkoholowy. Eee, powinien być bezalkoholowy. Cane sugar. Nigdzie nie podają. Ale jak pamiętam, piwa imbirowe właśnie były bez alkoholu. No jakby cokolwiek było, to by pewnie podali. Ale patrzcie na to. Panteri.
Co to?
I tu drugie Panteri. To są cukierki o równej mocy. Läkerol salmiaki. I kolejne salmiakowe cukierki. I Fisherman's Friendsy, ale w wersji anyżowej. I takie Barclaysy też o różnych smakach.
Tofi lukrecjowe. Eee, I takie salmiaki. I takie. I mamy też turecki pieprz jak ostatnio, ale w wersji super ostrej. Dodatkowo e, z czym to było? Doesn't come hotter than this. Najbardziej ostre jakie są. Co one mają w składzie? Jest cokolwiek po angielsku? Pepper candies ingredients. Sugar, glucose syrup, licorice, concentrated sweet potato, vegetable oil, rapeseed. No w sumie nie wiem, z czego jest ta ostrość, bo żadnego chili i innych rzeczy nie wymieniają. Ale podobno to są najostrzejsze. A tutaj mamy ostre miętówki z chili.
Niam.
Chcesz spróbować taką?
Mhm.
Ale wiesz, że ona jest ostra, ostra.
Wiem.
No, odważ.
Najwyżej ją wypluję na rękę. Jak nie wiedzieć.
A kto potem taką, taką zje? Uwaga, wędruje do buzi, patrz tam. Pokaż się. Uwaga, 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 ogień! I co? Ostre?
Mm.
Nie ostre? To nie ostre. Ostre, ostre. Tylko to tak się powolutku nasila. I co? Mhm. Czuć ostrość? Gdzie jest całe?
Mm.
Mhm. Dawaj.
Mm.
No. A to zje.
A.
Jakby na dzisiaj to tyle. Zrobimy osobny odcinek, gdzie będziemy próbować wszystko po kolei.
Mm.
A jest tego tona.
Niam.
Także gorąco polecam. Ceny całkiem umiarkowane. Także warto skorzystać. Także na dzisiaj to tyle. Hej!